Bardzo serdecznie. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj po to, żeby troszeczkę się rozluźnić, dopełnić formalności, ale przede wszystkim, żeby zainaugurować akcję Partnerstwo Regionalne Czarni. Zapraszamy serdecznie burmistrza gminy Pionki, pana Romualda Zawodnika. Poprosimy najpierw o wylosowanie numerku i podanie nam, tak, to już nie tajemnica, okazuje się. Numer 2. Dziękuję bardzo. Zapraszam serdecznie panią Teresę Pryszkiewicz, sekretarza gminy Garbatka. No wreszcie jakaś kobieta, witam serdecznie. Czy to będzie szczęśliwa siódemka czy czwórka?
Siódemka.
Szczęśliwa siódemeczka. Dziękujemy serdecznie i zapraszam ostatniego przedstawiciela na tej liście, panią Małgorzatę Bebelską, zastępcę burmistrza miasta i gminy Kozienice. Pani Małgorzato, proszę dobrze zamieszać.
Tak, już cały czas mieszałam. Numer 4.
Numer 4, wszystko się zgadza. I w ten oto sposób zrzekliście się Państwo swoich funkcji, swoich majątków na rzecz mojego konta i mojej prywatnej osoby. Bardzo Wam dziękuję.
Z lewej strony pierwsza koperta. Nie, nie pierwsza. Którą pan chce, panie burmistrzu?
Myślę, że pan burmistrz otworzy.
Tak jest, proszę otworzyć.
To jednak ja mam Politechnikę Warszawską.
Brawo. A czy obstawiał pan tą drużynę? Zdecydowanie, tak jest. Z numerem 4 zapraszam z Kozienic panią Małgorzatę Bebelską. Nie, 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 nie ta tura, tak jest. Najpierw losujemy mecze w Radomiu.
Jak przeczucia?
Bełchatów.
Przeczucia mówią, że Bełchatów.
To Będzin, ale też blisko, ponieważ to energetyka.
Tak jest. Zapraszam z numerem 7, gmina Garbatka i pani Teresa Fryszkiewicz, sekretarz tejże gminy.
A ja bym chciała do Gdańska pojechać.
Ale to dopiero w wyjazdowe mecze.
Wyjazdowym. A no tak, wyjazdowe.
Trzymamy kciuki, żeby ten Gdańsk...
AZS Częstochowa.
Ale Częstochowa.
No, to bardzo blisko Gdańska. Rzut beretem, po drodze. Po drodze do Gdańska można się przejechać przez Częstochowę. Zapraszam serdecznie, gmina Garbatka, pani Teres.
No i
No, Gdańska już nie mamy.
cóż ja teraz mogę wylosować? Nie wiem, no już co.
W drugą stronę. Do Kielc pewnie.
Do Kielc. Za blisko, trochę dalej się
Tak jest.
Asseco Resovia.
Rzeszów!
Rzeszów. A widzicie, jedyna kobieta. Zapraszam serdecznie z Kozienic panią Małgorzatę Bebelską, zastępcę burmistrza. Pani Małgosiu, jakieś preferencje co do kierunku?
No, te preferencje zostały wybrane wobec tego.
O, trzeba będzie jednak się podzielić.
Bielsko-Biała.
Bielsko-Biała. 5 grudnia, także prezent na Mikołaja. Wygrany mecz. A co? Zapraszam serdecznie Romualda Zawodnika, burmistrza gminy Pionki. Został Olsztyn i Jastrzębski Węgiel.
Damian?
Będzin.
Będzie.
Szanowni Państwo, w zasadzie formalności dobiegły końca. Panie prezesie, parę słów na zakończenie. Bardzo dziękujemy za przybycie. Teraz przed nami tylko wielkie emocje.
Jeszcze raz serdecznie wszystkim Państwu dziękuję, tym, którzy polosowali teoretycznie lepiej lub teoretycznie nieco słabiej. Dziękuję i mam nadzieję, że każdy z tych meczów będzie interesujący. Wszyscy jesteście zadowoleni. Ja jeszcze raz chciałem serdecznie Wam podziękować i sprawiliście, że naprawdę jesteśmy szczęśliwi. Dziękuję bardzo.